Mam monetkę na Mazurach. Powiedziałem sobie, chcę jednego fenisia. I kończę. <laughs> No i nie mam fenisia. Wyobraźcie sobie, że trafiłem 2 grosze międzywojenne na Mazurach. To chyba rzadkość, co? Okej, szukam w takim razie fenisia dalej. No patrzcie, co wykopałem teraz. Taki złom. Ogromny. <laughs> To chyba łubin, jeśli się nie mylę. Patrzcie. Takiej łuski to jeszcze nie widziałem. Ktoś coś poznaje? Patrzcie. Tutaj jest taka, no równiutka, jak walet. I tylko na końcu jest trochę zwężona. A tutaj tak wygląda. Niestety nic nie mogę przeczytać. Ale jest czerwone tutaj. Taka wielka łucha. Nieopodal łuchy guzik Ludowego Wojska Polskiego, taki mały. Z drucikiem.
A wcześniej jeszcze znalazłem taki kubełek. I takie kubełki kiedyś kopałem już na Mazurach. One były przymocowywane dlatego jest tu wygięty, tak. One były przymocowywane do drzewa. I nie wiem do końca, czy zbierali do nich sok z brzozy, czy ten, jak to się nazywa? No, żywice, żywice. Mi się wydaje, że to jest pojemnik na żywicę. Także tak wygląda. O, i tak. Coś ostatnio dużo tych szufli znajduję. Tym razem wykopałem. Piękna. Dobra, teraz sobie idę taką drogą, już będę kończył pomału. Tędy, tutaj jest taki rów i jest nasyp. To kiedyś tędy kolej biegła w stronę Morąga. Jezioro Drwęckie zostało przedzielone tak jakby na pół. Zrobili nasyp, no i puścili kolej. A wzdłuż, już teraz oczywiście nieczynnego nasypu jest droga, no i tą drogą sobie jeszcze trochę pochodzę. Pokażę wam oczywiście, jak to jezioro wygląda, bo jest most, pod którym przepływają łódki. No i co? No i tyle. Zobaczycie jeszcze na końcu, co wykopałem na podsumowaniu. No słuchajcie, na koniec jeszcze trafiłem sreberko. Na tej ścieżce. Kolczyk srebrny z czarnym kamyczkiem. Ale super. Piękny. Mam taki krótki wypad dzisiaj. Wybaczcie. Niedługo będzie filmik z magnesu. Jak wrócę do domu, to go złączę. Zlepię. No i witam na podsumowaniu. Dzisiaj takie piękne fanty. Puszek to znalazłem chyba z 6. Makaronu trochę, miedziuchy. Taką piękną szuflę. Pojemniczek na żywicę. O, i to miałem wam pokazać, bo nie nagrałem wcześniej. Kawał szyny. To z tego nasypu kolejowego, to tutaj właśnie przebiegał. Ta łucha wielka taka. Kilka małych łusek też. No i z tych fajniejszych fantów, ciekawszych. 2 grosze międzywojenne. Kolczyk, guzik. Tak to wygląda. Dzięki bardzo za uwagę. Do zobaczenia w następnym odcinku już niebawem. Hejka. Jak widać, pozostałości torów zostały tylko jako umocnienie tego mostu. Nasyp kolejowy przedzielił jezioro Drwęckie na pół. Tutaj jedna część jest. Jest kładka, ale nie radzę nią chodzić. Ale jeszcze pamiętam, jak były deski i chodziłem nią. Tutaj kawał stali i druga część jeziora. Pozdrawiam.